Ortodoncja to dziedzina, która cały czas się rozwija. Możemy iść dalej niż tradycyjny aparat stały. Jedną z takich metod są nakładki ortodontyczne Invisalign. Ja nazywam się Aleksandra Aleksandrowicz i jestem właścicielem gabinetu stomatologicznego Ortoestetica Stomatologia i Medycyna Estetyczna. Leczenie aparatem Invisalign jest projektowane za pomocą specjalnego systemu na ekranie komputera. Dlatego jesteśmy w stanie dokładnie określić czas leczenia, pokazać pacjentowi dokładny efekt po skończonym leczeniu ortodontycznym. Również mechanika, jaka występuje w systemie Invisalign, pozwala na to, że leczenie jest o wiele bardziej sprawne. Nakładki ortodontyczne są prawie niewidoczne i bardzo wygodne. Attachmenty, które przyklejamy do zębów, są niewielkie, a nakładki są gładkie. Aparat nakładkowy nie upośledza mowy, a podczas jakichś większych spotkań albo przemówień można po prostu go zdjąć z zębów, a po skończonym spotkaniu założyć. Również higiena z aparatem nakładkowym jest o wiele prostsza. Nakładki ortodontyczne ściągamy przed umyciem zębów, zęby myjemy i nitkujemy tradycyjną metodą i nie są potrzebne żadne dodatkowe szczoteczki ani dodatkowe elementy, tak jak przy aparacie tradycyjnym. Dzięki temu, że całe leczenie jest zaplanowane przed wykonaniem nakładek, odstępy między wizytami kontrolnymi również mogą być dłuższe. To tylko niektóre z zalet metody Invisalign. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej, zapraszamy na konsultację do lekarza ortodonty.